Tu jestem!
Contained successfully by Insurgency.
Ups. Ups.
O kurde.
Mama! Mama!
Oślepiony jest! Ej, napierdalaj!
Jest! Jest!
0, 4,
No dupa, jasna!
Esek też nam już ginie, to już GG. Co jest?
Żyjesz?
Co to za windy? Co? Jakie windy? Zajebiste windy.
Kogo to jest bit?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Gretheran, czy to jest?
Nie mam pojęcia.
No,
Nie znam człowieka.
Klasa podmiotu D.
O, o. Nie! Nie! Nie zostawiajcie mnie, błagam! Błagam!
Okej, chodź.
Tam słyszałem, jak ktoś sra.
Niewolnik poszedł.
Nie! Czemu ja? Czemu ja? Czemu ja? Wow. A. Ała.
Skakać?
Tak.
Połamę się.
Ej, ktoś weźmie windę w dół. Jest!
Tu jest.
A?
Ej, przecież słyszymy.
Uf, uf. Nic to nie dało! To zupełnie nic nie dało! To by nie dało nic! Get out! Get out of here! Kurde, konsola mi się włączyła! Jakaś! Pod tyldą! Kurde! Łuptasku, nie teraz! No i mamy to. Wezmę, wymienię. Ups.